Historia, jaką znamy, to w znakomitej większości zbiór paradygmatów, niedopowiedzeń, przekręconych i często niemożliwych do zweryfikowania faktów, ze względu na brak niezbitych dowodów potwierdzających określone tezy. Historia narodzin kultu Artemidy nie należy do wyjątków. Żeby przynajmniej w części zrozumieć złożoność tego tematu, musimy cofnąć się możliwie jak najdalej. Do czasu wynalezienia pisma, przypuszczalnie około 3300 lat przed naszą erą, historie, wydarzenia, rytuały, gesty czy czynności związane z określonymi praktykami religijnymi przekazywano z pokolenia na pokolenie drogą ustną lub przez naśladownictwo, co niestety nie było, nie jest i nie może być wiarygodnym źródłem informacji. Inną trudnością w przypadku religii i kultów jest ściśle subiektywna percepcja świata duchowego, charakterystyczna dla ich wyznawców. Religia szeroko pojęta to zbiór wierzeń o charakterze synkretycznym, mających ze sobą wiele cech wspólnych, pełnych zapożyczeń i rytuałów o podobnym rodowodzie. Od samego początku istoty ludzkie wierzyły w istnienie bytów o wiele potężniejszych od nich samych. Można jedynie przypuszczać, że jednym z pierwszych bóstw, któremu oddawano cześć i przed którym odczuwano strach, był ogień. Stąd najważniejszym kultem w Cesarstwie Rzymskim był kult Westy, opiekunki ogniska domowego. Religie prehistoryczne były charakterystyczne dla małych społeczności plemiennych, zajmujących się myślistwem, zbieractwem i rybołówstwem. Stąd można przypuszczać, że małe, łatwe do przenoszenia figurki jako personifikacje bóstw chroniących ich właścicieli stanowiły swoistą polisę ubezpieczeniową na wypadek nieszczęścia. Jako przykład mogą służyć figurki paleolitycznych Wenus z czasów kultury oryniackiej, datowanej na 40 do 20 tysięcy lat temu. Figurki te najczęściej wykonywano z kości, rogu lub kamienia. Najsłynniejszą z nich jest Wenus z Willendorfu. Niektórzy badacze sugerują, że figurki te to wyobrażenie bogini związanej z kultem płodności, opiekunki kobiet ciężarnych i domostwa.
Co ciekawe, ta cecha przypisywana była bóstwom kobiecym przez całe istnienie rodzaju ludzkiego. Nie należy się temu dziwić, skoro jednym z podstawowych warunków przetrwania gatunku jest wydanie na świat potomstwa. Już 10 tysięcy lat przed naszą erą w starożytnej Syrii rozwijały się pierwsze osiadłe kultury neolitu z udomowionymi zwierzętami gospodarskimi, jak bydło rogate. Rozwijał się handel. Za bóstwo syryjskie z tamtego okresu uznawana jest postać o atrybutach kobiecych o imieniu Kubaba, choć bardzo mało o niej wiadomo. Niektórzy badacze uważają, że Kubaba, czczona przez Hurytów w Syrii, jak również później w Imperium Hetytów, wyewoluowała w grecką Kybelę z okresu mykeńskiego. 3000 lat przed naszą erą. Okres neolitu. Fenicja. Kraina istniejąca na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego, na terenach późniejszego Libanu, zachodniej Syrii i północnego Izraela. W Fenicji bardzo silnie zaznaczały się wpływy Babilonu, a do roku 1100 przed naszą erą kraina ta znajdowała się pod wpływem Egiptu, będącego u szczytu swej potęgi. Ponieważ ówczesny świat wyznawał politeizm, jest bardziej niż prawdopodobne, że przeróżne kulty i wierzenia mieszały się, ewoluując w inne lub łącząc się ze sobą. Najważniejszymi bóstwami fenickimi były Baal-Shamin, Pan Niebios i Asztarte. Jednym z atrybutów Baala jako bóstwa solarnego były promienie słoneczne wokół głowy. Podobnie przedstawiane są na przykład postaci świętych we współczesnych religiach. Również w ich przypadku symbolem świętości jest aureola umieszczana wokół głowy. Asztarte, podobnie jak Wenus z Willendorfu, była uosobieniem płodności i, tak jak później Artemida, boginią księżyca. Asztarte zwano królową niebios i oddawano jej cześć również w Egipcie, gdzie była również postrzegana jako bogini wojny i utożsamiana z babilońsko-asyryjską boginią Isztar oraz sumeryjską boginią Inanną, panią niebios. Frygia, zachodnia Anatolia. Królestwa Frygii istniało tu pomiędzy około 1200 a 700 lat przed naszą erą. To właśnie we Frygii czczono Kybelę, boginię płodności, urodzaju, wiosny i miast obronnych. Nazywano ją Magna Mater. Kybele była również strażniczką zmarłych. Jej kult, obecny od tysiącleci w całej Azji Mniejszej, zaznaczył się również tutaj, by przetrwać w Imperium Romanum aż do V wieku naszej ery.
We Frygii w mieście Pessinunte, w sanktuarium poświęconym Kybele, znajdował się czarny kamień jako symbol tego bóstwa. Był to najprawdopodobniej oprawiony w srebro meteoryt w kształcie figury kobiecej. W VII i VI wieku przed naszą erą kult Kybele dotarł do Grecji, gdzie bogini zyskała miano Matki Bogów, a w II wieku przed naszą erą Kybele zaczęto czcić także w Rzymie, gdzie przygotowano dla niej siedzibę w świątyni Wiktorii na Palatynie. Kybele, jak się później przekonamy, posiadała kilka cech wspólnych z Artemidą. Przedstawiano ją siedzącą na tronie. Jej głowę zdobiono w koronę z murów miejskich, a jej atrybutami były róg obfitości i lew. Święto Kybele trwało od 4 do 10 kwietnia. Organizowano wtedy widowiska i wyścigi konne w Circus Maximus. Najprawdopodobniej pod wpływem cywilizacji jońskiej, 2000 lat przed naszą erą, kulty Kybele i Artemidy zlały się w jeden. Artemida była bóstwem o sprzecznych cechach. U Greków była boginią łowów, zwierząt, lasów, gór i roślinności. Uważano ją również za boginię płodności. To ona niosła pomoc kobietom ciężarnym i rodzącym. Podobnie jak kilka tysięcy lat wcześniej fenicka Asztarte, również Artemida była boginią księżyca i dodatkowo śmierci, stąd jedną z jej cech było okrucieństwo. Niekiedy składano jej ofiary z ludzi lub okaleczanych zwierząt, bądź palono ich żywcem. W Sparcie podczas dorocznych ceremonii młodych chłopców bito tak mocno i tak długo, aż orzeczono, że krew tryskająca na posąg bogini będzie w stanie ją zadowolić. Największym jednak kultem Artemida cieszyła się w małoazjatyckim Efezie, gdzie w 625 roku przed naszą erą wybudowano dla niej świątynię, jednak ta została zniszczona niedługo potem przez Kimeryjczyków, którzy najechali i złupili Efez. Pożar świątyni strawił również posąg Artemidy, wykonany z drewna. Tylko niektóre jego elementy były żelazne i kamienne. Późniejsze wykonywano już z kamienia. Na gruzach starej świątyni w latach 564 do 540 zbudowano drugą, o wiele większą i wspanialszą, która swym dostojeństwem przytłaczała wszystkie inne.
Ogromem przewyższała nawet ateński Panteon czterokrotnie. Kamienny dach wsparty był na 127 kolumnach o wysokości 20 metrów każda. Obwołano ją jednym z siedmiu cudów starożytnego świata. Pewnej nocy jeden z obywateli miasta, szewc Herostratus, pragnąc, by jego imię pozostało zapamiętane na wieki, podpalił świątynię. Wkrótce sprawcę schwytano, skazano na śmierć, a jego imię obłożono klątwą zapomnienia, damnatio memoriae. Aleksander Wielki, wizytując wtedy miasto, zaoferował się sfinansować odbudowę świątyni. Mieszkańcy nie chcieli się zgodzić, twierdząc, że jeden Bóg nie może budować świątyni dla innego Boga, jak czytamy w zachowanych dokumentach. W latach pomiędzy 334 a 260 nowa świątynia jednak powstała i do swego upadku była największą świątynią tamtych czasów. Usytuowana na cyplu zatoki rzeki Kajstros, świątynia otoczona była z trzech stron wodą, co musiało sprawiać niesamowite wrażenie. Koniec sanktuarium nastąpił wraz z najazdem Gotów na Efez, którzy doszczętnie ją zniszczyli, a świątynia nigdy więcej nie została odbudowana. Część budulca pochodzącego ze zniszczonego sanktuarium posłużyła do wzniesienia bazyliki świętego Jana Apostoła na oddalonym o 3 km wzgórzu Ayasuluk, w dzisiejszym mieście Seldżuk. Sama Artemida była bardzo starą boginią, czczoną na tych ziemiach na długo zanim przybyli tu Grecy. Otaczano ją wielkim kultem. Jako pani przyrody Artemida Efeska posiadała wiele guzów, określanych jako piersi. Choć opinie co do tego są podzielone. Niektórzy znawcy tematu uważają, że guzy te są symbolem spływającego miodu, ponieważ w okresie istnienia Efezu bito monety z wyobrażeniem pszczoły na odwrocie. Myśliwi i rolnicy wieszali dla niej kapliczki w lasach. Modlono się do niej o uzdrowienia i w zamian ofiarowano w jej świątyniach dary wotywne. Dniem poświęconym Artemidzie był 13 sierpnia. To właśnie wtedy obnoszono jej posąg po całym mieście, śpiewano pieśni pochwalne i dziękczynne. Z tej okazji organizowano huczne zabawy i tańce. Raczono się winem i jedzeniem. Pachniało wiosennymi kwiatami, a jednym ze źródeł dochodu dla mieszkańców miasta była sprzedaż pamiątek związanych z kultem Artemidy.
Źródła pisane podają, że w okresie kiełkującego chrześcijaństwa pewien złotnik trudniący się produkcją pamiątek religijnych, Demetriusz, wszczął bunt, widząc w wyznawcach nowej religii zagrożenie dla swoich interesów. Święty Paweł, przebywający wówczas w Efezie, nawoływał do zerwania z fałszywymi bożkami i zaprzestania kupowania pamiątek wykonanych ludzkimi rękami. Ich produkcja przynosiła w Efezie i nie tylko niemałe dochody. Poruszenie wkrótce zostało zażegnane, a chrześcijaństwo rozwijało się w Azji Mniejszej bez przeszkód. Na uwagę zasługuje fakt, że wyznawcy wszystkich religii, również i chrześcijanie, do dzisiejszego dnia bardzo chętnie zaopatrują się w pamiątki religijne wykonane ludzkimi rękami i obecnie nikogo to już nie szokuje. Wraz z rozwojem chrześcijaństwa wielkie religie politeistyczne z ich panteonami bóstw zniknęły z kart historii. Obecnie żyjemy w okresie przejściowym pomiędzy początkiem końca wielkich religii a początkiem początku czegoś nowego. Od kilkudziesięciu lat do głosu zaczynają dochodzić już niesformalizowane struktury religijne, a prądy umysłowe, w których centrum znajduje się sam człowiek ze swoimi zdolnościami, talentami i możliwościami, w myśl zasady, że każdy jest kowalem własnego losu, ograniczonym jedynie przez określony sposób myślenia i działania. Podejście nowoczesnego świata przesuwa odpowiedzialność na nas samych, co niejednego z nas przeraża i sprawia, że wielu z nas wciąż pozostaje w ramionach religijnych dogmatów i nakazów moralnych.